Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Michał Materla przed rewanżem z Kendallem Grove'em, ale ja zacznę troszkę niesportowo, bo w środku tygodnia pojawił się post u ciebie. Zwyciężyła sprawiedliwość, Michał. Szkoda, że po tylu latach, ale...
Czy sprawiedliwość prawda? Czy zwycięży sprawiedliwość, to będzie miało jeszcze swój finał dalej.
No właśnie o to chciałem zapytać, bo pani prokurator zawierzyła, tak to napisałem bajkopisarzowi i rozumiem, że to nie jest koniec sprawy, że wy będziecie domagać się, no w tej bulwersującej całej historii odszkodowania, tak czy nie?
Słuchaj, no, na tą okazję już tutaj mecenas ma ułożony cały plan działania. To nie jest sytuacja, w której ja byłem wmieszany gdzieś w grupę, która można było gdzieś tam dokleić i po prostu dostałem rykoszetem. Tylko z tego, co się orientuję na dzień dzisiejszy, 23 osoby zostały prawomocnie uniewinnione, więc to pokazuje tylko skalę tego kłamstwa, który tam był ten cały świadek koronny, tak, i skalę tego wyimaginowanej tej sprawy na potrzebę właśnie nie wiem czego, nie? Sukcesu, awansu, nagrody, nie mam pojęcia, ale jest to bardzo bulwersująca na pewno sprawa.
A co czułeś, kiedy to wszystko, ta wiadomość do ciebie dotarła, ta wiadomość z prokuratury, że wszystkie te zarzuty no legły jak domek z kart, te wszystkie właśnie wymysły pani prokurator?
To znaczy, wiesz co, przede wszystkim miałem na myśli i na uwadze tutaj moją rodzinę, która gdzieś tam przeżyła to wszystko w tych mediach społecznościowych w momencie, kiedy mnie zatrzymywali w taki sposób, jaki to zrobili i chciałem, żeby to dla nich było po prostu takie odbicie, nie? Psychiczne, że już to jest zakończone i faktycznie było to wszystko wykreowane na potrzebę jakiejś tam czyjeś widzimisię.
Mogę? Chciałem dopytać, tak jak czytałem to, co ty napisałeś, z jednej strony pewnie jest tak, ty o tym wspominałeś, że człowiek widzi, kto wtedy w tej trudnej sytuacji jest przy nim, ale z drugiej też pewnie można stracić zupełnie wiarę w te instytucje państwa.
No tak, no to jest na pewno jakiś tam element patologii. W ogóle ci świadkowie koronni to jest, to trzeba kategorycznie zmienić po prostu formę. Ja się już na tym tak nie znam, nie będę tutaj jakimiś prawniczymi takimi sformułowaniami mówić, ale to trzeba po prostu zmienić, bo jeżeli mamy takie sytuacje jak Tomasz Komenda, jak Dudała, tak, którzy siedzą po prostu wiele lat zamknięci w zakładach karnych poprzez tylko jedno pomówienie jakiejś osoby i to pomówienie tak naprawdę my mamy jakieś na to alibi, tak, bo tam były takie sytuacje, a sądy wierzą jednak tym skruszonym gangsterom, tak, czy osobom, które gdzieś tam pomawiają te inne osoby, no to tak nie powinno być. To jest naprawdę patologia polskiego wymiaru sprawiedliwości, której zdecydowanie trzeba ją zmienić.
Wracamy już do sportu. Kendall Grove, czy to było jedyne nazwisko na tapecie przed tą szczecińską galą, czy jeszcze ktoś inny był tutaj proponowany?
Nie, jeżeli chodzi o nasze rozmowy z KSW, no to oni rzucili taką propozycję i obstawali przy tym, więc my żeśmy zaakceptowali to wszystko.
Chciałem dopytać o to, co się tutaj działo w trakcie ważenia i face to face. Z jednej strony wszyscy doskonale wiemy, że to jest dla ciebie bardzo ważne. Szczecin, Twoje miasto i chyba nawet pojawiło się wzruszenie na scenie.
No ja wiem, bo ja jestem takim, powiedziałbym, wrażliwą osobą bardzo wbrew pozorom, jeżeli chodzi o zawód, jaki robię, można by powiedzieć, że twardziele, ale mam dużą empatię i wrażliwość i tutaj jednak jestem bardziej zmotywowany niż wrażliwy przed jutrzejszym pojedynkiem.
Zdjęcie z Kubą Hyckiem, z doktorem Kubą Hyckim, którego pozdrawiamy. Co takiego skłoniło cię do tego, żeby gdzieś zasięgnąć rady u doktora i jaka była taka najważniejsza konkluzja płynąca z jego strony?
Wiesz co, konkluzja? No nie wiem, no mam nadzieję, że był zadowolony ze mnie jako swojego podopiecznego i cały przebieg przygotowań. Jeżeli chodzi o naszą współpracę, no to bodziec po przegranej mojej ostatniej walce. Jeżeli chodzi akurat dlaczego on, to po pierwsze rekomendacja Artura, po drugie miałem okazję poznać go już wiele lat temu, gdzie zapraszał mnie do Katowic, ale jednak uważałem, że te 650 kilometrów Szczecin-Katowice to jest jakaś tam bariera. No, po przegranej stwierdziłem, że tej bariery nie powinien, to nie jest żadna bariera i tak się nawiązała nasza relacja. Mam nadzieję, że to będzie długa i owocna relacja, bez względu na to, co się jutro wydarzy i jeszcze naprawdę on i Paweł Nędzi plus dietetyk Marcin zrobili fenomenalną robotę. Ja się czuję naprawdę w bardzo dobrej dyspozycji. Przerwę tylko ten telefon, żeby wam tu nie przeszkadzać, przepraszam. Cyk. Już.
Kiedyś doktor Chycki powiedział o Tomaszu Adamku, że w sumie jego PESEL kłamie. Ty mówisz, że twoje ciało troszeczkę nie nadąża za ambicjami, no to jaka była jego tutaj diagnoza, jeśli chodzi o twoją osobę?
Wiesz co, no to jest tak doświadczony i tak mądry człowiek, że on też patrzy, dostosowuje się do danego zawodnika, tak? On nie może całkowicie zmienić mojego podejścia mentalnego do trenowania. Ja nie jestem w stanie unikać sparingów, robić mniej tych sparingów, bo jestem wychowany na sparingach i praktycznie u nas w klubie codziennie sparujemy i to po prostu tylko trzeba było jakoś tam dopieścić, jeżeli chodzi o to całe przygotowanie. Miałem gorsze i lepsze momenty w te sparingowe u siebie w tym, ale on mnie po prostu uspokajał, mówi ciężki okres, teraz tak ma być i potem będziemy dopiero szukać odbicia, więc mówię, no to wszystko jest poparte bardzo dużym doświadczeniem, a nie wróżeniem z fusów.
Kiedy pada nazwisko Kendall Grove, to jakie jest twoje pierwsze skojarzenie? Bo moje pierwsze skojarzenie to jest krew. Bardzo dużo krwi.
No tak, faktycznie nasz pierwszy pojedynek skończył się wylaniem hektolitrów krwi i osocza z mojego ciała i to był fajny pojedynek dla oka. Myślę, że on przysparzył mi też wielu wtedy fanów i kibiców mojej osoby, więc mam nadzieję, że może jutro będzie podobnie z krwią, a niekoniecznie mojej.
Wspomniałeś o przegranym pojedynku. Czy po tym, co stało się w grudniu w walce Mameda z Mariuszem, miałeś do siebie taki wewnętrzny żal, że poprowadziłeś tamten pojedynek tak, jak poprowadziłeś?
Znaczy żalu jako takiego nie miałem, po prostu Byłem zły sam na siebie, bo jakby sporty walki to jest sport indywidualny, że podjąłem taką, a nie inną decyzję i nie zareagowałem wcześniej, w momencie, kiedy mogłem po prostu próbować obalać, tak? No i tak to wyszło, a dzisiaj mogę tylko tą bardzo gorzką tabletkę po prostu przełykać i starać się o tym aż tak mocno nie myśleć, a jednak jest ciężko.
A chciałbyś się kiedyś ponownie zmierzyć z Mariuszem Pudzianowskim, czy nie?
Zapytaj Martina, ile mu wysłałem SMS-ów na temat rewanżu od razu na drugi dzień.
Bo te dwa nazwiska padły tutaj w tej rozmowie, czyli doktor Jakub Chycki i Artur Szpilka. Bardzo fajna rozmowa Artura z doktorem Chyckim na YouTubie a propos tych też łagodnych, pourazowych uszkodzeń mózgu. Każdemu ją polecam. To też jest płaszczyzna, o której rozmawiacie, te łagodne, pourazowe uszkodzenia mózgu. To jest coś, co razem z doktorem zgłębiacie. Jak to wygląda?
To znaczy rozmawiamy sobie na wiele tematów. Ja jestem osobą, która, tak jak już powiedziałem, 20 lat jestem w tym sporcie i lubię się uczyć, lubię słuchać mądrzejszych osób od siebie i też lubię się dzielić tym doświadczeniem, które to mam na bazie swoich doświadczeń, więc jakby tutaj gdzieś tam bardzo się dużo od niego uczę, staram się wyciągać jak najwięcej informacji, a może kiedyś będę miał jakiegoś swojego przeciwnika, zawodnika młodego pokolenia, któremu będę też mógł parę tych jakichś detali, czy szczegółów, czy różnych rzeczy przekazywać po prostu, żeby nie popełniał błędów.
Chciałem o coś dopytać, bo miałem przyjemność rok temu być w Bułgarii na gali. Też zrobiłem kilka zdjęć dzięki temu panu, który tam stoi z kamerą do filmu dokumentalnego o tobie. Chciałem zapytać, czy możemy się spodziewać w najbliższym czasie jakiegoś efektu tych prac nad twoim filmem?
No tak, miałem tutaj propozycję w firmach erotycznych, zobaczymy, jak to się rozwinie, bo teraz wszyscy zakładają OnlyFans i faktycznie idzie to w tym kierunku.
<laughs> Popularne ostatnio.
Pożyjemy, zobaczymy. Jeżeli chodzi o osoby z mojego otoczenia mi bliskie, to proszę ich pytać i oni będą się lepiej na ten temat wypowiadać.
W tym tygodniu Artur Szpilka gościł u mnie w programie, no i zdradził to, co gdzieś za kulisami się mówiło. Zaakceptował walkę z Pudzianem, Pudzian ją zaakceptował. Gdybyś ty gdzieś zostawiając na boku sympatię wskazał faworyta w tym pojedynku, to kto tym faworytem mógłby być?
Wiesz co, no ja znam Artura z takiej strony, że mam okazję oglądać jego przygotowania, sparingi, które są niedostępne dla osób trzecich, tak? I naprawdę on cały czas na sparingach i w takim trybie sportowym prezentuje bardzo wysoki poziom. Można powiedzieć, jeżeli chodzi o aspekt techniczny, no to jest fenomenalny, jeżeli chodzi o boks, tak? Gdzieś tam dokłada swoje elementy, bardzo szybko, bardzo dobrze to wszystko mu wchodzi, jeżeli chodzi o te aspekty MMA. Pytanie jest tylko, z jaką głową Artur wejdzie do walki. Jeżeli wejdzie do Artur taki, jakiego ja go znam z treningów, no to bezwzględnie stawiam wszystkie pieniądze na Artura oczywiście, nie? Ale jak to będzie, no to już zobaczymy na walce. Ja jestem zawsze sercem za Arturem i zawsze go wspieram i wierzę w to, że Artur zaprezentuje to, co prezentuje na przygotowaniach.
A my jesteśmy sercem za tobą i na koniec chciałem ci podziękować za to, że udowadniasz, że nawet z najcięższym bagażem można przyjechać na galę i walczyć. Dziękujemy ci.
Dziękuję bardzo.
Michał, ale jeszcze jedno tylko pytanie. Gdybyś mógł na przykład usiąść naprzeciwko pani prokurator i mógł z nią porozmawiać, co byś tej kobiecie powiedział?
Wiesz co, chyba popatrzyłbym jej głęboko w oczy i zapytał dlaczego.
Jakby no, nie, co mam jej powiedzieć? No naprawdę stworzyła taką atmosferę, gdzie bardzo cierpiała moja rodzina. Ja tak samo cierpiałem z tego powodu, że ona sobie gdzieś pograła naszym zdrowiem, życiem i taką prywatnością. A po prostu dzisiaj bym usiadł na spokojnie, gdzie już po takim czasie zapytał dlaczego. No. I zobaczył, jak ona zareaguje.
Dziękujemy.
Dziękujemy.